Dzisiaj piękne hortensje. Proszę bardzo, za nami grandiflora. Zapraszam.
Więc tak jak widzimy, hortensja bukietowa grandiflora ma przepiękne, ogromne kwiatostany o białym kolorze i ze wszystkich hortensji to jest chyba najbardziej popularna i najbardziej też mrozoodporna. Można ją uprawiać nawet w trzeciej strefie, także tutaj bardzo polecam w zimniejsze rejony Polski. Krzew osiąga wymiary gdzieś do trzech metrów i szerokość też jest podobna. Najlepiej rośnie na glebach próchniczych, lekko kwaśnych i preferuje stanowiska słoneczne, tolerując też no w zasadzie półcień. Bardzo fajne szpalery można z hortensji bukietowych tworzyć. Można też sadzić je pojedynczo i wtedy widzimy efekt taki jak teraz tutaj na filmie, gdzie właśnie ten krzew jest pojedynczy, już taki wielo, wieloletni, no wspaniale ozdabia ogród. Jeśli chodzi o kwiatostany, mają aż do trzydziestu centymetrów długości. Gdzieś pojawiają się na przełomie lipca i mogą pozostawać aż do końca września na roślinie. Bardzo polecam. zielona utopia kropka p l.